Tutaj już mam wybrane tapety, tak na razie zrobiłam. I tutaj zrobiłam tak, więc bierzmy się do meblowania. No. Jeśli macie tokę, to wiecie, że tak się często robi. Okej, no to damy sobie pewnie jeszcze jakąś półeczkę. Taką bardzo ładną zrobimy. Pokażę wam, jak zrobić taką prześliczną półeczkę, która jest taka ładna. Nie wiem, czy czasem tego nie ominęłam. O, nie ominęłam. Dobra, no i tutaj tak robimy, o. I bierzemy tą półeczkę i tak to robimy. Tak ładnie, że tak to pięknie wygląda. I jeszcze zrobimy też tutaj tak. <laughs> Dwa razy. To będzie przepięknie wyglądać. Widzicie, jak to pięknie wygląda. Okej, jest. Tutaj jeszcze bym powiesiła takie roślinki, bardzo ładne. My powiesimy jedną z taką, a z drugiej jest powiesimy taką. I jeszcze powiesimy lampeczki, bo bez lampek. Jak bez lampek, co ja? Tutaj bym dała takie, ale już bez przesady. Więc sobie powiesimy... O, są. Takie lampeczki tutaj przy każdym tak bliziutko. Tak. <clears throat> I powiesimy tutaj je też. O, super. <laughs> Ładnie. Okej, to robimy tutaj. Teraz robimy taką kuchnię. Weźmiemy sobie to. Każdy wie, jak zrobić kuchnię przecież. Lodówka i ta kuchenka. Tak ładnie. Bierzemy lodówkę, przewracamy na drugą stronę i bierzemy też półki. Tym razem nie będziemy tak robić, tylko tutaj zrobimy tak, a resztę zrobimy <clears throat> na odległość tutaj pomiędzy. I coś na tych półeczkach trzech postawimy oczywiście. I to jeszcze wrzucę, jeszcze nagram filmik dla Was. Na pewno o jak robię ten dół. To będzie taki filmik jeszcze.
Więc sobie podwyższymy te wszystkie półki, bo musimy, żeby się tak ładnie to wyglądało. Okej, jest dobrze. No i pojutrze jeszcze wrzucę chyba jakiś filmik z rodzinką i takie rzeczy. Więc powiesimy na pewno ściereczkę i dwie ciemne rzeczy, czyli nóż położymy. Nie będziemy go ten <laughs> wieszać. Wiesimy jeszcze sobie trzepaczkę. Dobra. Nóż położymy na górę. Jeszcze chyba te półki muszę przestawić coś. Okej, tak jest już chyba dobrze. I weźmiemy jeszcze taką łyżeczkę. Tutaj jeszcze położymy sobie patelnię obok. I takie szklanki. Jeszcze chyba. Dobra, nie, już to przesunę trochę. Tutaj położymy jeszcze takie na te łyżeczki i takie. Okej, to sobie weźmiemy łyżeczki. Dwie. Weźmiemy na razie dwie, jak coś to jeszcze dołożę, jak się zmieszczą. Widelczyki. Raz, dwa, trzy. Jeszcze dwa. Raz, dwa. Dwa widelce. Czy mi się jeszcze żaden nie schował? Nie. No dobrze. To mam takie biurę. Ja to wziąłem sobie do dodatku oczywiście. Dobra, jeszcze nóż. A to będzie łatwo, bo noże tylko dwa. Potrzebne. Okej, jest. Gotowe. Więc trochę jeszcze podwyższymy, żeby się tak to ładnie wyglądało. O, i jest dalej. Żeby to było na równi. O, dobra. Może być nieźle. Ej. Okej, jeszcze weźmiemy sobie jakieś karty te. Takie. I do tego damy sobie jakąś miseczkę dla pieska, żeby tak ładnie wyglądało. Mam króliczka jeszcze, ale weźmiemy dla kota, bo to będzie tak na niby dla króliczka. Tak się będę bawić przynajmniej. Ja już bez... A już wam nic nie zdradzę, co będzie, jakie będą historyjki. Tak? Mam nadzieję, że już nie będę tak zmieniała tych rodzinek, bo ja ciągle zmieniam. Tutaj nie, więc to odrobinkę niżej damy. O, tak niżej. O, i tutaj zrobimy to tak po środku.
O, teraz nie wiem, jak już mam to zrobić. A jak sobie wyglądają dwie? Chyba lepiej niż trzy. Dobra, to tutaj przełożę te rzeczy albo na to. W sumie. Na to przełożę. No, lodówko, co ty robisz? Dobra, nieważne już. Tutaj sobie to odłożymy, a to wyrzucimy. Ej, czego ja jestem na półkach? Przecież byłam tu. Dobra, kliknęłam chyba przez przypadek. I bierzemy jeszcze taką, no, łopatkę. I to do podgrzewania mleka, bo się też przyda. Okej, jest dobrze. I teraz bierzemy miseczki takie. No ale jednego bobaska. <clears throat> Mam tylko jednego, ale wzięłam dwie łyżeczki. <laughs> Chyba trochę. Nie wiem po co, ale wzięłam jakoś dwie. Dobra, butelki nie będę brała, więc teraz weźmiemy stół i gdzieś go damy. Ta lada jest ładna. <laughs> Nie bierzemy lady, tylko stół. Stół, jaki by tu wybrać? Jaki? Stół chyba wybiorę ten, który zazwyczaj wybieram. Nie zawsze, ale zazwyczaj. Dobra, zawsze go <laughs> wybieram. Jednak, bo jest taki ładny, to powiedzieć. Okej, bierzemy jeszcze takie krzesełko. Teraz bierzemy jeszcze krzesełka dwa dla rodziców tutaj obok. Przesuniemy ten stół, żeby też można było gotować czymś. Jeszcze potrzebuję jedno krzesło i jedno będzie jeszcze dla gości, jakby przyszli. Tutaj muszę coś postawić, żeby nie było tak smutno. To tu postawimy sobie telewizor na pewno. Nie, tego też nie chcę. Tutaj są jakieś fotele. Tutaj postawimy fotel. <clears throat> Do tego postawimy sobie może jeszcze coś. Ale to zaraz sobie wybierzemy. O, dobra, wiem. Weźmiemy sobie taką komodę i wrzucimy do niej. I weźmiemy taki regał. Regał na różne rzeczy. I takie... Ten regał trochę nie pasuje. Wolę takie mniejsze, ale takie bardziej białe. Są jakieś takie bardziej białe, może takie ładniejsze. Że...
Był, wiem, że był tam, ale mi się on nie podoba. Dobra. Biorę tutaj dwa takie. A tutaj porzucam jakieś takie zabawki, dam też dywanik. Damy jakieś grzechotki, taką może. I to. I pluszeczka. Jeszcze i też damy dywanik, żeby było mięciutko. Oczywiście mama się będzie bawić z córeczką. A tutaj na dywaniku tak ustawimy. A jakby córeczka chciała spać, chciała się położyć spać, taka malutka, to by tutaj postać kołyska. I tutaj mamy część na salon, czyli na kanapę i inne rzeczy. Dzisiaj pierwszy raz chyba biorę tą kanapę. Nigdy prawie jej nie brałam. Serio. Nie brałam. Chyba nigdy. Okej, biorę jakiś telewizor. Okej, bierzemy ten. Dobra, bierzemy jakiś stoliczek. Weźmiemy taki mały i postawimy tutaj jeszcze jak dwa małe krzesełka. Raz i dwa. Jeszcze jakiś obraz pewnie by się tutaj przydał. Będzie jakiś... No nie, to nie jest obraz, ale tablica kurkowa, taka fajna. A tutaj damy obrazek jeszcze myszki. No i dobra, jest gotowe. Jeśli wam się podoba, to zostawcie łapkę w górę. A ja teraz robię łazienkę, a potem pokój rodziców. Nie wiem, czy mi starczy czasu, żeby zrobić jeszcze pokój taki, ale chyba mi nie starczy już czasu i nie będę wam pokazywać, jak robię górę w tym odcinku, ale w innym na pewno jeszcze pokażę. Oczywiście. Damy tutaj umywalkę, damy wannę o tu i damy regał też. <laughs> Wiem, że w łazience tak nie musi być regałów, ale jak będzie regał, to będzie zapełnione miejsce. Tak. Szufladę tutaj mogę dać? Nie, dam kwiatki. Tam nie dawałam kwiatków, nie wiem czemu, ale tutaj już damy.
Który kwiatek? Będziemy sobie palmy. I tutaj na tak, to. I jeszcze musimy wziąć lustro oczywiście. Wiem, że tam brałam lustro, ale tutaj też musi być, bo to w końcu łazienka. To musi być lustro. Prawie skończona. Jeszcze tylko jedna rzecz. Jeszcze trzeba wziąć to i tutaj dać. I półkę. To wtedy już będzie gotowa łazienka i <clears throat> przejdziemy do zrobienia tego pokoju. W tym pokoju będzie pokój rodziców. Wiem, to dziwnie brzmiało. O, jakie fajne wieszeczki. Dobra, już nie będę nic tam dodawać. A, przystawiłam regał. Tak. No i bierzemy jeszcze tą półkę. I robimy. Tak, tak. Ej, nie chcę już tej. Ta już mi się tu nie zmieści. O, tu by się zmieściła, ale nie. Okej, więc robimy jeszcze pokój rodziców. A, i też pamiętajcie o łapkach w górę wraz z subskrypcją i dzwoneczkiem. Pamiętajcie. Ech, bardzo was o to proszę, żebyście zostawili łapki w górę. Bo tak, za niedługo no, mam mniej łapek w górę niż subskrypcji, ale bardzo wam dziękuję, że też dajecie mi subskrypcję. Subskrypcja też mi się przyda w końcu. Ale nie zapominajcie o łapkach w górę, bo łapki też są. Też bym chciała zbierać trochę łapek. Troszeczkę więcej, nie aż tak dużo. No, ale chciałabym zbierać troszeczkę więcej z wami. W domu nie wieszałam od tych kwiatuszków. No ale <clears throat> Nie wiem, co chciałam powiedzieć. No, ale jeszcze trzeba dać tutaj dywanik, bo będzie o wiele wygodniej. No i domek gotowy. Stawcie łapki w górę, ale <laughs> wiem, że to już mówiłam. Dobra, tylko tutaj. To na razie, pa, pa.